Gdy Adam Chmielowski podczas studiów w Monachium maluje obraz Ecce Homo ukazujący cierpiącego Chrystusa, czuje, że coś się w jego duszy zmienia. A jeszcze niedawno walczył w powstaniu styczniowym, w którym stracił nogę i cudem uniknął aresztowania przez Rosjan. Później udało mu się rozpocząć naukę malarstwa, najpierw w Warszawie, a potem na Akademii Sztuk Pięknych w Monachium, gdzie zaprzyjaźnił się z najsłynniejszymi malarzami tamtych czasów: Chełmońskim, Gierymskim, Wyczółkowskim. On sam malował obrazy religijne i to właśnie zmieniło jego życie. Wrócił do Polski, aby wstąpić do zakonu, najpierw do jezuitów, a potem przeniósł się do franciszkanów, gdzie przyjął imię zakonne Albert.
W Krakowie najważniejsza dla Alberta staje się pomoc ubogim. Szybko całkowicie porzuca malarstwo i poświęca się pomocy innym. Mieszka razem z bezdomnymi, z alkoholikami, z nędzarzami, walczy z jałmużną, której nie uznaje za prawdziwą pomoc, ale za uspokojenie sumienia bogatych. W ten sposób zakłada zgromadzenie braci Albertynów, a potem sióstr Albertynek. Z czasem nowi bracia i siostry zakładają kolejne przytułki wspierające biednych i bezdomnych.
Powinno się być dobrym jak chleb, który leży na stole, z którego każdy może kęs dla siebie ukroić i nakarmić się, jeśli jest głodny. Po co się niepokoić? Wszak Bóg w nas, a my w Nim. A poza tym wszystko takie mało znaczące.